To jest koniec motoryzacji. dwa tysiące osiemnasty rok, siedemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu i uwalona uszczelka pod głowicą. Czy to Citroen, czy Peugeot, czy B M W, czy Mercedes, wszystkie nowe auta dają w dupę. Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj mamy ze sobą całkiem ciekawy samochód, jakim jest Citroen SpaceTourer, Tourer, coś takiego, SpaceTourer. Dwulitrowy H D I, motor stupięćdziesięciokonny, wysokoprężny, czyli dieselek. I co, jak widzicie za mną, ten silnik nie jest już kompletny, bo mamy ściągniętą głowicę silnika. Jest to samochód z osiemnastego roku, e, świeżo pogwarancyjny i ma przebiegu siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów polskich. Jest to auto z polskiego salonu, e, więc nie ma mowy o jakimkolwiek cofaniu licznika czy czegoś takiego, bo jest to pierwszy właściciel. Auto świeże, tak naprawdę skończyła się na nie gwarancja. I co? No i uszczelka, uszczelka pod głowicą stwierdziła, że się poddaje i kończy swój żywot. My oczywiście zrzuciliśmy już głowicę, nie pokazywaliśmy Wam tego, stwierdziłem, że nie ma sensu, film trwałby trzy godziny, e, i nie widziałem logicznego wytłumaczenia, dlatego, e, ściągnąłem tą głowicę sam, a Wy ze mną będziecie po prostu przy procesie montażu i będę Was informował na bieżąco, co z tym samochodem się dzieje i jak wyglądają naprawy. I nagramy też pierwsze odpalenie, bo zawsze jak tam wrzucam jakiś remont silnika czy coś poważniejszego, to zawsze się pytacie, a pierwsze odpalenie, pierwsze odpalenie, to jakby nikt nie wierzył, że te naprawy, co robimy, są skuteczne. E, także co, także pokażę Wam oczywiście pierwsze odpalenie. Dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Spójrzcie najpierw na samą głowicę. Głowica, jak widać, no na pierwszy rzut oka nic jej nie dolega kompletnie. Powierzchnię mamy całkowicie, całkowicie znośną. Wiadomo, jest, e, nagar, e, który się wytworzył w procesie spalania mieszanki. Nic strasznego, kanały wodne, wszystko ładne, czyste. Spojrzycie z boku, ta głowica też jest całkowicie w ładnym stanie, nie widać po niej przebiegu. Wszystko jakby świeżo odlane, wiadomo, troszeczkę brudne, ale, ale to nie przeszkadza w żadnym użytkowaniu. I teraz spójrzcie do tego kanału, e, w E G R-ze. Jak widzicie, to jest silnik, który ma siedemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, a tutaj już mamy taką warstwę nagaru. Śmiało mogę powiedzieć, że to są ze dwa milimetry, e, nagaru. Także co, no, no coś tu daje w dupę. No na pewno ekologia niszczy te silniki, ale ogólnie przyczyną naszej usterki nie jest E G R ani ekologia, także tego się nie tykamy, nie czepiamy, tylko uszczelka pod głowicą. Jak wiadomo, e, może być kilka przyczyn tej usterki. Może być to pęknięta głowica, może to być wypalona sama uszczelka pod głowicą, którą Wam zaraz pokażę, e, a może też być, e, blok silnika.
uszkodzony. Tak naprawdę blok silnika jest żeliwny, także blok zostawiamy na sam koniec. Wierzymy w to, że jest uszkodzona albo uszczelka, albo głowica. Głowicę oczywiście dajemy do kompleksowej regeneracji, czyli będzie zeszlifowana, będzie sprawdzona szczelność, będą sprawdzone zawory, w co tam zaworów, jak rozmawiałem z firmą szlifierską, raczej nie będziemy robić ani żadnych uszczelniaczy, tylko będą po prostu sprawdzone pod kątem, czy gdzieś tam się coś źle nie ułożyło, ale nie będziemy tego robić, także będzie zrobiony szlif głowicy, no i będzie, będzie sprawdzona szczelność na nagrzanej głowicy. Bardzo prosiłem właśnie panów ze szlifierni o to, żeby najpierw nagrzali bardzo mocno głowicę, a dopiero sprawdzali szczelność. Z jakiego względu? Z prostej przyczyny. Auto chodziło nam na wolnych obrotach przez trzy godziny i się w ogóle nie zagotowało. Zadzwoniłem do klienta i pytam się, w jakich sytuacjach to auto nam się gotuje. Z tego względu, że u mnie auto chodziło przez trzy godzinki, co jakiś czas go tam gazowałem i nic się kompletnie nie dzieje. No i klient nam powiedział, że dopiero jak wyjedziemy, przejedziemy z piętnaście dwadzieścia kilometrów i damy mu tak mocno, że tak powiem brzydko, w cipę, to wtedy zaczynają się dziać cuda. No i rzeczywiście wsiadłem w autko, e, przejechałem tam trasę ze trzydzieści kilometrów, spałowałem go mocniej i od razu komunikat na desce, zagotowany silnik, e, zatrzymaj się natychmiast, stop i tak dalej, mnóstwo komunikatów, otworzyłem maskę, oczywiście tajfun z koreczka e, zbiornika wyrównawczego, płyn się wylał, auto zagotowane. Także co, wtedy wziąłem tester ze sobą do głowicy, bo jeszcze przypomnę, że na wolnych obrotach, jak wrzucałem tester e, szczelności głowicy do zbiorniczka, nie wychodziło nam na tym teście kompletnie nic. A dopiero w tym momencie, gdzie się auto zagotowało, zostawiłem go chwilę, żeby ostygło, żeby ten płyn się już wyrzucił, żeby nie mieć tutaj tego, że tak powiem, tajfuna ze zbiorniczka wyrównawczego. Wrzuciłem tester i wtedy wyszło, że nasza uszczelka pod głowicą jest uszkodzona, czyli spaliny, kolokwialnie mówiąc, spaliny dostają się do e, naszego układu chłodzenia. E, no i co, podjęliśmy razem z klientem decyzję, że ściągamy głowicę, targamy to wszystko, no i będziemy powoli działać. Powiem Wam, że tanie w naprawie to auto nie będzie w żaden sposób, z tego względu, że jakiś tam głupi termostat kosztuje osiemset złotych do tego auta. E, rozrząd wiadomo, będziemy musieli wrzucić nowy, ale rozrząd tu już nie są jakieś Bóg wie jakie pieniądze, bo to jest chyba około pięćset złotych. E, oczywiście mówimy wszystko o cenach brutto, ale koniec końców uzbierać tego wszystkiego e, zdatnie. Teraz Wam zrobię jeszcze zbliżenia na sam blok silnika. Zobaczcie, tu wszystko wygląda naprawdę całkiem ładnie. Widać oryginalną jodełkę po honowaniu. Eee, wiadomo, mamy też nagar na tłokach, ale tym się bardzo nie przejmujemy z tego względu, że mówię, to normalny nagar, który występuje w procesie spalania.
Także nie ma tu nic ciekawego, ale jak się dobrze przyjrzycie, na kanałach wodnych już widać taki osad z kamienia, pomimo że mamy tu zalany płyn G dwanaście plus, chyba oryginalnie jest tu zalany, także teoretycznie z niego nie powinny się wytrącać kamień, a jak tu widać, już troszeczkę nam się tego zebrało. Co tu więcej mówić? Ściągnąłem cały osprzęt, turbinę, rozrząd, wszystko jest naprawdę w idealnym stanie, nie ma się do czego kompletnie doczepić, jedynie co znalazłem to pasek mikrowielorawkowy, jest już w kilku miejscach spękany, a chcę dalej nadal przypomnieć, że to jest trzyletnie auto, które ma siedemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, także po prostu częściej z jakich są wykonane te nowsze auta, to jest jakiś tam, no, no gównolit, no co tu dużo powiedzieć, no. Nie ma tu kompletnie nic takiego jak w starszych autach, no ale niestety do tego zmierza motoryzacja. Nie będziemy mieli już długowiecznych aut, tak jak było to kiedyś, że auta przejeżdżały miliony kilometrów i tak naprawdę ktoś wymienił wtrysk czy turbinę i narzekał, jak to auto się psuje, bo dołożył pięćset złotych do samochodu. Takich aut teraz nie ma. Trzeba dbać o oleje, robić serwisy olejowe, turbiny tak naprawdę. E, mam boxera też osiemnasty rok z tym samym właśnie silnikiem dwa zero H D I. E, po przebiegu chyba sto dwadzieścia jeden albo sto dwadzieścia cztery tysiące kilometrów i tam turbina już dała w łeb, przeładowywała, wyciągnąłem tą turbinę, myślałem, że może sama regulacja jej pomoże, a tak naprawdę już wirnik miał luz, także oddaliśmy kompleksowo do regeneracji tą turbinkę i pompa wtryskowa tam też siadła. Pompa wtryskowa jest aluminiowa, rozszczelniła się, ciekła po całym silniku. Także no cóż, no ta motoryzacja się kończy. Jeszcze co wam tu mogę powiedzieć, zanim zaczniemy to auto składać? Jeszcze z takich, e, moim zdaniem, chujowych rozwiązań jest tu plastikowa miska olejowa, która tak naprawdę nie jest niczym osłonięta. Ma delikatnie z przodu małą osłonkę plastikową i to czy chroni tylko przednią część miski. Dalej miska jest odsłonięta, także byle jaki kamień, cokolwiek takiego i tą miskę nam może rozbić. Słuchajcie, SpaceTourer pojechał, także podsumowanie tego odcinka, co nam zostało? Jakieś uszczeleczki, stary rozrząd z pompą wody, pomimo że miał malutki ten samochód przebieg, e, to jednak zdecydowałem wszystko wymienić, żeby nie było tam żadnych, e, że tak powiem, zgrzytów. Znaczy w sumie ja zawsze wymieniam, jeśli rozrząd ma być z gwarancją, to wymieniam kompletny, z pompą, z rolkami i tak dalej. Chociaż naprawdę to wszystko było w ładnym stanie. I taki jeszcze mój wymysł, którego tak naprawdę nie musieliśmy wymieniać, to był termostat. E, termostat wymieniłem. E, stwierdziłem, że będzie to dobre rozwiązanie, jednak ten silnik był kilka, kilkanaście razy przegrzany, a to wszystko jest plastikowe, czujniki w środku, wszystko jest takie, powiem wam, lipne. Także stwierdziłem, że dodatkowo termostat. Oczywiście uszczelka pod głowicą, śruby głowicy, wszystkie uszczelki, obejmy do turbiny, to zawsze zakładamy nowe, żeby nie było problemów. E, łańcuch między wałkami, napinacz.
Słuchajcie, postanowiłem dograć zakończenie tego filmu o Space Tourerze, bo wiem, że Space Tourer obrócił trasę gdzieś tam do Włoch, jakieś tam kraje po drodze, zrobił pięć tysięcy kilometrów, ma się dobrze. Także wymiana uszczelki pod głowicą i bambetów dookoła, uszczelek, różnych pierdół, szlif głowicy, szczelność, jak wiadomo. Wszystko pomogło, jeździ dobrze, zacnie, czyli podejrzewam, że jakieś osiemdziesiąt tysięcy znowu wytrzyma, aż się wysra. Zobaczymy, może te z zamienników części są lepsze i wytrzyma dłużej, chociaż bardzo bym w to wątpił. No ale przejechał pięć tysięcy, ma się dobrze, także robota zakończona e, sukcesem. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, dajcie łapki w górę, komentujcie, żebyśmy się mogli przebić na to szersze grono odbiorców, do większej widowni dotrzeć. No i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, bo nadal dziewięćdziesiąt trzy procent naszych oglądających nie subskrybuje naszego kanału, a niestety, stety, subskrypcje nam pomagają się rozwijać. Także zachęcam do kliknięcia tego guzika na dole, subskrybuj i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!